Łuk kompozytowy. Niewielka, ale śmiercionośna broń, która zmieniła losy imperiów. Wykonany z drewna, rogów i ścięgien, był o wiele potężniejszy od zwykłych łuków. Jego siła polegała na sprytnym połączeniu materiałów, dzięki temu był lekki, mały i idealny dla jeźdźców. To właśnie Hunowie i Mongołowie uczynili z niego symbol strachu. Strzelali z pełnego galopu, razili przeciwników z setek metrów, zanim wróg w ogóle doszedł do walki wręcz. W odróżnieniu od ciężkich łuków europejskich, łuk kompozytowy był mniejszy, ale potrafił przebijać pancerze. To on pozwolił koczownikom stworzyć największe imperium lądowe w dziejach. Falanga hoplitów. To ona przez stulecia decydowała o losach bitew starożytnej Grecji. Wyobraź sobie setki ciężkozbrojnych wojowników stojących ramię w ramię, osłoniętych wielkimi okrągłymi tarczami, hoplonami. Każdy z nich chronił nie tylko siebie, ale i towarzysza obok. Ich włócznie wystawały przed szyk jak śmiercionośna ściana. Siła falangi nie leżała w indywidualnej walce, lecz w jedności. To był żywy mur, który powoli, krok po kroku, napierał na przeciwnika, miażdżąc go ciężarem i dyscypliną. Hoplici musieli ufać sobie nawzajem, jeśli jeden z nich uciekł, cała formacja się załamywała. Ta taktyka uczyniła z miast państw greckich potęgi militarne, a jej echo widzimy nawet w sztuce wojennej późniejszych epok. Falanga hoplitów, symbol braterstwa i odwagi, w którym każdy wojownik był częścią większej całości. W starożytnych bitwach nie tylko miecz i włócznia decydowały o zwycięstwie. Na murach i polach pojawiały się olbrzymie machiny, katapulty i balisty. Katapulta, przypominająca gigantyczny łuk, miotała ciężkie kamienie, burząc mury i siejąc chaos w szeregach wroga. Balista natomiast była precyzyjną maszyną oblężniczą, rodzajem olbrzymiej kuszy, która wyrzucała ogromne bełty i włócznie na dalekie dystanse. Obie konstrukcje wykorzystywały potęgę naprężonych lin ze ścięgien zwierzęcych, dając wojsku siłę, której nie był w stanie osiągnąć sam człowiek. To właśnie dzięki nim Rzymianie i Grecy przełamywali fortyfikacje i utrzymywali przewagę w wojnach. Dziś katapulta i balista pozostają symbolem sprytu inżynierów starożytności, dowodem, że technologia od zawsze była bronią równie groźną jak ostrze. Wyobraź sobie świat bez broni palnej, gdzie bitwy rozstrzygały miecze, włócznie i łuki. To wszystko zmieniło jedno odkrycie – proch strzelniczy. Jego początki sięgają dziewiątego wieku w Chinach, gdzie alchemicy szukali eliksiru nieśmiertelności. Zamiast życia wiecznego stworzyli mieszaninę saletry, siarki i węgla drzewnego, która eksplodowała. Początkowo używano go do fajerwerków i sygnałów wojskowych, ale szybko zrozumiano jego niszczycielską moc. W trzynastym wieku receptura dotarła do Bliskiego Wschodu, a stamtąd do Europy, gdzie odmieniła sztukę wojny.
Z prochu narodziły się armaty, muszkiety i pistolety. Zbroje rycerskie stały się bezużyteczne, a całe twierdze mogły runąć pod naporem artylerii. Proch strzelniczy nie tylko zniszczył epokę rycerstwa, ale też otworzył drzwi do ery nowoczesnych armii i imperiów. Jedno z najpotężniejszych odkryć w historii, narodzone z przypadku, a zmieniające losy świata na zawsze. Na polach bitew średniowiecznej Europy dominowała kusza. Broń śmiercionośna i prosta w użyciu. W przeciwieństwie do łuku, nie wymagała lat treningu, wystarczyło napiąć mechanizm i wystrzelić. Bełt kuszy mógł przebić nawet płytową zbroję, siejąc postrach wśród rycerstwa. Jednak w szesnastym wieku na scenę wkroczył arkebuz, prymitywna, ale przełomowa broń palna. Choć powolny w przeładowaniu i zawodny w deszczu, miał jedną przewagę: kula arkebuza potrafiła pokonać każdą zbroję. To starcie tradycji i nowoczesności zmieniło wojnę na zawsze. Kusza, symbol średniowiecza, ustąpiła miejsca arkebuzowi, zapowiadając erę broni palnej i koniec dominacji rycerzy w zbrojach. Wraz z pojawieniem się prochu strzelniczego, wojna zmieniła swoje oblicze na zawsze. Pierwsze armaty pojawiające się w Europie w czternastym wieku były prymitywne, ale siejące grozę. Huk, błysk i siła to wystarczyło, by zburzyć mury, które przez stulecia dawały schronienie rycerzom. Artyleria szybko stała się królową bitew. To dzięki niej padały twierdze, a armie mogły decydować o losach królestw jednym oblężeniem. Od ciężkich dział oblężniczych po lekkie armaty polowe. Technologia rozwijała się błyskawicznie. Wraz z nią rosła skala zniszczeń. W epoce przemysłowej artyleria stała się potęgą. Kolejowe działa i moździerze o kalibrze gigantycznym mogły razić cele z niespotykaną dotąd siłą i precyzją. Dziś artyleria to nie tylko stal i proch, to komputerowe systemy kierowania ogniem zdolne razić przeciwnika na dziesiątki kilometrów. Od prymitywnych armat po nowoczesne wyrzutnie rakiet. Historia artylerii to historia samej wojny. Muskiet. Długa, głośna i dymiąca broń palna, która na polach bitew siedemnastego i osiemnastego wieku zmieniła zasady walki. Ładowany od lufy, powolny, ale śmiercionośny, wymagał dyscypliny całych szeregów żołnierzy. Salwy muszkieterów rozrywały ciszę pola bitwy, tworząc chmury prochu. Jednak gdy przeciwnik zbliżał się zbyt szybko, do lufy mocowano bagnet, prostą, ale genialną innowację. Żołnierz stawał się wtedy jednocześnie strzelcem i piechurem uzbrojonym w pikę. Bagnet zamienił muszkiet w broń uniwersalną, a jego widok budził paniczny strach. To połączenie ognia i stali uczyniło muszkiet z bagnetem symbolem nowoczesnej armii, narzędziem, które przez dwa stulecia dominowało na polach bitew całej Europy i świata.
Karabin maszynowy. Broń, która odmieniła oblicze wojny. Pierwsze modele, jak Maxim z tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku, mogły oddawać setki strzałów na minutę, eliminując całe oddziały w kilka chwil. Na frontach pierwszej wojny światowej karabiny maszynowe zamieniały ataki piechoty w rzeź, zmuszając żołnierzy do okopowej wojny pozycyjnej. Od chłodzonych wodą dział Maxima, przez lżejsze M G trzydzieści cztery i M G czterdzieści dwa, po nowoczesne M dwieście czterdzieści czy P K M, ich rola pozostaje niezmienna: siać ogień i kontrolować pole bitwy. Karabin maszynowy to symbol potęgi ognia, ale i dramatycznej zmiany w sposobie prowadzenia wojen, od epoki szarż do ery ognia zaporowego. To broń, która nie tylko zwiększyła siłę rażenia armii, ale też pokazała, jak technologia może zmienić samą strategię wojny. Czołg. Stalowy kolos pola bitwy. Pojawił się w czasie pierwszej wojny światowej, aby przełamać linię okopów i dać żołnierzom ochronę przed karabinami maszynowymi. Pierwsze modele, powolne i ciężkie, budziły grozę samym swoim widokiem. Z czasem czołgi stały się symbolem nowoczesnej wojny. W drugiej wojnie światowej to one decydowały o losach bitew, od pustyń Afryki po stepy Rosji. Potężne działa, gruby pancerz i gąsienice pozwalające pokonać każdy teren sprawiły, że były bronią zarówno ofensywną, jak i defensywną. Do dziś czołg pozostaje jednym z najważniejszych elementów armii, łącząc siłę ognia, mobilność i ochronę. To nie tylko maszyna, to ruchoma forteca, która zmieniła oblicze wojny. Samolot bojowy, symbol nowoczesnej potęgi militarnej. Od pierwszych maszyn z czasów pierwszej wojny światowej po dzisiejsze myśliwce piątej generacji, ich rozwój odmienił pole walki. Szybkość, manewrowość i precyzyjne uzbrojenie sprawiają, że myśliwce mogą przejąć kontrolę nad niebem. Podczas zimnej wojny samoloty odrzutowe stały się kluczowym narzędziem odstraszania, zdolnym przenosić zarówno rakiety kierowane, jak i broń jądrową. Nowoczesne maszyny, jak F trzydzieści pięć czy S U pięćdziesiąt siedem, to latające centra dowodzenia, niewidzialne dla radarów i wyposażone w sztuczną inteligencję wspierającą pilota. Samolot bojowy to nie tylko stal i silniki. To przewaga, która decyduje o losach bitew i o tym, kto panuje w przestworzach. Broń rakietowa to jeden z najważniejszych wynalazków dwudziestego wieku, który zmienił oblicze wojny. Jej historia sięga czasów drugiej wojny światowej, kiedy Niemcy po raz pierwszy wykorzystali rakiety V dwa do ataków na Londyn.
Rakiety mają zdolność przenoszenia głowic na setki, a nawet tysiące kilometrów, a nowoczesne systemy, takie jak pociski balistyczne i rakiety manewrujące, mogą precyzyjnie trafiać w cele oddalone o tysiące kilometrów. Ich działanie opiera się na odrzucie gazów powstających w wyniku spalania paliwa rakietowego, co pozwala im pokonać siłę grawitacji i osiągać ogromne prędkości. Współczesne rakiety są wykorzystywane nie tylko militarnie, ale także do wynoszenia satelitów i eksploracji kosmosu. Choć fascynujące technologicznie, broń rakietowa niesie ze sobą ogromne zagrożenie, a jej rozwój budzi pytania o bezpieczeństwo i przyszłość globalnych konfliktów. To potęga, która może zmieniać historię w ułamku sekundy. Broń nuklearna. Energia ukryta w samym sercu atomu. Jeden wybuch może zniszczyć całe miasto w kilka sekund. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku pierwszy test pokazał, że ludzkość weszła w nową erę. Moc, której nie da się opanować, uwolniona w ułamku sekundy. Dwie bomby zniszczyły miasta, tysiące ludzi zginęło, a promieniowanie pozostawiło ślad na pokolenia. To był koszmar, który stał się ostrzeżeniem dla świata. Dziś broń nuklearna nie jest używana, ale wciąż istnieje. Rakiety, głowice, systemy alarmowe, symbol władzy i groźby, która wisi nad światem. Broń nuklearna przypomina nam o potędze, którą trudno kontrolować. To odpowiedzialność całej ludzkości, aby nigdy nie stała się powtórką przeszłości.